Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. I dzisiaj zaczynamy jeden z fajniejszych w sumie eventów we Fifie. Są to urodziny F U T. No i tak, przecieki podawały, że będzie Nuno Mendes, który wygląda ba-, bardzo fajnie. Alan, który no pięknie by wyglądał. Grealish bardzo fajnie wygląda, ale nikt nie podawał, że będzie Cristiano Ronaldo. No takiego kry-, taką Cristiano, no jak nie teraz, to kiedy? Mam pika i mam bardzo fajną paczkę do otworzenia. Kilka takich mniejszych, ale jedną konkretną. Także przechodzimy do polowania i przechodzimy do otwierania. I mamy tutaj darmowego pierwszego tokena. Właśnie, za tokeny. Yy, szybko wam streszczę. Postaram się tu wam gdzieś wkleić, co jest za tokeny. Coś mi się za ciemno zrobiło. O, teraz jestem jaśniejszy. Postaram się wam tutaj właśnie gdzieś wkleić, jak co jest za tokeny. Bardzo fajnie. Fajnie im się to na pewno, yy, fajna to jest zabawa, zbieranie te tokeny. Będzie bardzo fajna paczka, yy, osiemdziesiąt sześć razy siedem. Trzeba zbierać. I mamy pierwszego darmowego tokena, to do klubu. I mamy pierwszą, jeden z trzech piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. I co wam powiem? Jest siedem po siódmej. <laughs> Idealnie. Otwieramy. Czy będzie pierwszy? No nie, ale mamy Jamie Vardy'ego osiemdziesiąt sześć. Nieźle, nieźle. Jak z takiej, z takiego pika to i tak rzadko co leci dobrego. No i mamy tutaj kilka takich mniejszych paczek, reszta będzie za ligę weekendową, chyba że coś mi wypadnie w paczce ostatniej. dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Jestem ciekaw, co z tego może wypaść, czy w ogóle coś z tego wypadnie. A zacznijmy sobie tak na spokojnie. Mamy dwie paczki piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczymy. Fajnie by było zobaczyć te flary, te nowe flary. Patrzcie, walkout na dzień dobry. Anglia, napastnik. Kurde, przestraszyłem się, że znów Jamie Vardy. Harry Kane dziewięćdziesiąt. Dobrze. Mamy dwa walkouty i jeszcze Bonucci. Niezła ta paczka osiemdziesiąt jeden plus. Mamy jeszcze jedno, to idziemy co? Za ciosem. Czy będzie trzy na trzy? Zobaczmy. Nie, ale to jest wyciszenie. Sabitzer. Tak, z Bayernu. Za ważne mecze już jest skończone, a teraz by się akurat przydał. Ale trudno. Zresztą te wszystkie są za ważne mecze. I zostanie nam, y, paczka na dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt jeden. I jak z niej nic nie będzie, to dorzucimy sobie. Popatrzcie. Trzeci walkout dzisiaj.
Czekajcie, to może być wymienna paczka. To może być wymienna paczka. Oby. Uuu, jaka paka! Patrzcie, jaka paka. To już cztery walkouty dzisiaj. Werner. Werner. Yy, Vardy. Dwa razy Kane i Sadio Mane. Uhuhuhu, jaka paka. Nie można narzekać, bo tu polujemy dalej. sześć, osiemdziesiąt dwa, przynajmniej, przynajmniej jeden. I czy tutaj ekrany? Francja, L O, Milan. To jest świetny traf. Ja tam nie, ja tam potrzebowałem bramkarza. Yy, bramkarza, popatrzyłem się, że jest Mendy. Potrzebowałem Brazylijczyka na L O. Ale fajnie sypie. Naprawdę fajnie sypie. Ale mniejsza z tym. dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. To jest naprawdę duża szansa, żeby trafić kartę specjalną z nowego eventu. Ale czy tak będzie? Mbappé chociaż. Simeone. osiemdziesiąt sześć. Raczej nie będzie karty specjalnej. osiemdziesiąt sześć, tam jeszcze może być grubo w środku. Mm, no zobaczmy. Drum, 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 drum. Ua. Mm. Powiem wam tak, trochę tych walkoutów nam wpadło. A mieliśmy chyba cztery, pięć, sześć, siedem walkoutów. O dziewiętnastej siedem, czyli siódma siedem był otwierany. siedem walkoutów, chyba że gdzieś coś pominąłem. Ale może na końcu. I jeszcze Vardy. Tylko że Vardy jest niewymienny. Będziemy musieli go gdzieś przepalić. Bo Vardy'ego mamy, czyli osiem walkoutów. Kurczę, sypnęło. Naprawdę sypnęło. Vardy będzie na bank niewymienny. No nic. Vardy'ego sobie zostawimy. A my widzimy się raczej na nagrodach. Chyba że dorzuci coś E A i po prostu sobie dorzucę do całości, zanim y, zagram ligę weekendową. Także do zaraz. I kontynuujemy nasze zmagania. Jest niedziela, liga weekendowa skończona. No i odbieramy paczki, piki i trafiamy pierwszą kartę urodzinową. Tak myślę. Pokrótce liga weekendowa. Szło opornie. W pewnym momencie doszedłem do siedem na siedem bilans i mówię, uuu, może być problem z tymi trzema pikami. Ale na szczęście z siedem siedem zrobiliśmy jedenaście siedem i skończyłem. I skończyłem na jedenaście siedem. Ciężej, dużo ciężej mi się grało. Yy... Mało meczów rozegrałem w piątek. Zazwyczaj dużo meczów w piątek rozgrywam. Tak dziesięć, jedenaście, czasami dwanaście meczów w piątek. I zazwyczaj wychodzę w fajnym bilansie. Ostatnio rozegrałem piątek, miałem siedem trzy.
I elegancki zastart na sobotę, niedzielę. Teraz miałem chyba trzy mecze tylko w piątek. No i wszystko przełożyłem na sobotę, niedzielę i no tak jak widzicie, męczyłem się dłużej. Yy, próbujemy trafić kartę urodzinową. Na tą chwilę mamy osiem walkoutów. Więc próbujemy to przebić. Trzy player picki, paczka Team of the Week, paczka rzadkich zawodników i paczka Ultimate. Już nie mówię o Cristiano Ronaldo. Krystyna dzisiaj nie zagra w derbach Manchesteru, także... Hmm. Nie wiem, kiedy to będziecie yy, oglądać, pewnie już będzie po, po zawodach. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że będzie dobrze. To będzie ciężko. Ale derby się rządzą własnymi prawami. Pewnie jak do, będę dodał ten filmik, to już będzie po derbach. Może będę się cieszył. Oby. A teraz będę się cieszył, jak z player picka numer jeden. Kylian Mbappé. Czerwony. Nie czerwony. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha z pierwszego. Jakiś taki smutny. To może z drugiego. Kylian. Czerwoniutki. Byłby piękny. Insigne. Dobra. Biorę Insigne. No to teraz idąc z takiego rozumowania. Król może być tylko jeden. Na środku. Dajcie mi go czerwonego. O Jezus. Cofam to. Cofam to. Van Aanholt. Ale Insigne. Insigne wygląda naprawdę spoko. cztery na cztery. Tempo jest, podanie jest, dribbling, zwinność fajna. Dribbling, zwinność. Zwinność, równowaga fajna. Ale wysoki overall. Gdzieś można... Serio? Ma taką słabą zwinność i równowagę? Wiem, że jest lepszy. Player picki mogą być, ale patrz, może z paczki Team of the Week jeszcze go trafimy. Jeszcze jest nadzieja. Jeszcze jest nadzieja. Nawet sklep musi przymielić. Dobra, pierwsza co? Paczka rzadkich zawodników. Trzy paczki do końca tego odcinka. Czy będzie jakiś boom? Czy będzie numer dziewięć, dziewiąty walkout? Hmm? Jakiś tu byczek Fernandez nam wleciał. Krajowy zawodnik meczu. Zapomniałem, że te karty są dostępne. A to jest paczka wymienna. Eee, to z piętnaście koła wpadnie. Ile ty jesteś warty, chłopak? piętnaście koła? Pewnie tak. I jeszcze Savic, Burki, to wszystko do klubu, to rzucimy na listę transferową. No i co? Teraz co? Paczka Team of the Week. Moja jedyna szansa na trafienie Kyliana Mbappé. No dajcie Francuza. Francuz. Aaaa.
Ale kolejne trzydzieści tysięcy trafione. Mm. Van Aanholt i dwa duplikaty. Ach, kurde. Czyli co, nie będzie dziewiątego walkoutu? Nie. Paczka Ultimate na koniec. Po naprawdę dobrych trafach trafmy teraz. Walkout, potężny. Francja. Ach, Meksyk, Vela, prawe skrzydło. osiemdziesiąt pięć. Nieźle. Naprawdę nieźle. Ale może w środku jakaś najsłabsza chociaż karta urodzinowa. Już nie oczekuję dużo. Dwa. No, powiem wam, że nieźle. Trochę tej kasy zarobimy. Jeszcze jeden. Bardzo dobrze. To do klubu. Trochę tych mamy. To sobie wrzucimy. No i co? Nieźle w sumie. Tych paczek to nawet nie otwieram, bo to tak opłaca, że czekamy na jakieś S B C. Może dzisiaj fajne coś wejdzie. Jeszcze wam pokażę. Hmm. Tu zrobiłem sobie ten skład pod srebrnych, ale ja tego nie mam za dużo, więc jakoś się z tym nie bawiłem. Tak kończyłem ligę weekendową. I kurczę, powiem wam, Giksiorem mi się fajnie gra. Może nie jest taki zwinny jak Neymar, ale dwadzieścia osiem meczy, dwanaście bramek, dziewięć asyst. Całkiem nieźle. Ostatnio mi strasznie nie dojeżdżają Puskas i Ronaldo. Jest mecz, że strzela wszystko, a jest mecz taki, co grałem, to na pustaka nie potrafił trafić w bramkę. Może ja coś robię źle, nie wiem. Szybko co bym chciał zrobić? Chciałbym tego lewego obrońcę i nie wiem właśnie, czy nie uskładam sobie na tego z Ligi Francuskiej lewego obrońcy. Może tak być, że sobie uskładamy na niego kaski i sobie go kupimy. Miałem go już chwilę, ale potem no, no, piki weszły, no to wiadomo, no, piki to piki. Musiałem sobie yy, zrobić piki. Patrzcie, ile meczy rozegrał Mané. siedemset osiemdziesiąt trzy mecze. I kurczę, taki czerwony Mbappé jakby wpadł. Ale to by było. Czerwonego Mbappé nie będzie, bo Paris Saint-Germain wczoraj się ośmieszyło z Niceą. Znaczy ośmieszyło. Nicea bardzo dobrze zagrała. Yy, co jeszcze? Martinez. Bardzo fajnie mi się nim grało. Tylko że z nim jest ciężkie połączenie. To jest właśnie ten, ten naj, najtrudniejsze w tym wszystkim, że połączenie. Neymar też sto piętnaście meczów już rozegrał. Takim składem kończyłem, nie przedłużamy. Majki na bramce. Majki to jest dla mnie klasa w sobie, sama w sobie. Więc szukamy teraz lewego obrońcy i te, i ta drużyna będzie naprawdę, naprawdę, chociaż tak w sumie na ośmiu zgraniach jest y, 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 obywatel Region.
No ale szukamy czegoś innego. I myślę, że tym akcentem zakończymy. Jestem zadowolony. Walkoutów skończyliśmy ile? No to nie licząc paczki Team of the Week. Kurczę, nie wiem. Z dziewięć? No był, przeskoczyliśmy dziewięć. Jakoś tak. No ale pierwsza część odcinka dała nam naprawdę dużo, dużo więcej, także dajcie znać, co ciekawego wam wypadło. Życzę wam tych Mbappé, tych czerwonych, bo ta karta by nie wyglądała kozacko. Wchodzisz to tam czerwony Mbappé. Ładniej wygląda niż kupiony czarny. Nawet trafiony czarny. Ale jednak czerwony to czerwony. Plus trzy do szybkości. Także dzięki za oglądanie, dajcie znać, co ciekawego wam wypadło. I do następnego. Cześć!